Dzisiaj zaczynamy cykl zdobywania najważniejszych górek w Wielkopolsce. Pokazujemy tylko wejścia szczytowe i trochę opowiadamy przy okazji, co przy tych szczytach jest. Na pierwszy ogień Góra Moraska. Zaczynamy przy parkingu niedaleko Głazu Jaśkowiaka i za chwilę idziemy dalej. Ta góra ma trzy wierzchołki, trzy wyraźne kulminacje. Wszystkie trzy pokażemy. 154 metry, najwyższe wzniesienie Poznania. Będziemy wędrować tylko po wierzchołkach moraskich. Zaczynamy od jeziorek pometeorytowych.
Czy załapiemy się na zachód słońca?
Czy załapiemy się na zachód słońca? Możliwe, że tak, ale nie jest to pewne, bo słońce jest jeszcze wysoko. Mamy godzinę 17, a zachód słońca jest pod koniec kwietnia dość późno. Ale zachód słońca, randka w tym miejscu jak najbardziej, bo ostatnie wzniesienie, ostatnie z tych trzech będzie jednocześnie widokowym na północ Poznania.
Najmniej zadowolona z tego spaceru jest Łajka, ponieważ jesteśmy w rezerwacie i nie mogę jej wypuszczać.
Piękna zieleń, wiosenna, kwietniowa. Tutaj idziemy fragmentem żółtego szlaku. Zobaczcie, jest malunek. Wchodzimy właśnie do rezerwatu, do owych jeziorek pometeorytowych. Tym żółtym szlakiem idziemy tylko fragmentem, bo całość ma 10 km.
A dzisiaj jaką odległość przejdziemy?
No myślę, że ze 4 km, bo tak się wijemy, kręcimy, tu jest dużo zakrętów przy tych jeziorkach. Potem kawałek jeszcze musimy wyjść na szczyt główny 154 metry, to będzie ten drugi wierzchołek, bo pierwszy będzie za leśniczówką. No i trzeci to jest punkt widokowy, więc myślę, że z 4 km.
Muszę wam powiedzieć, bo dzisiaj jest niedziela popołudnie, że mi się nie chciało. Ale systematycznie chodzimy, robimy kroki, rozmawiamy, mile spędzamy czas. No i przede wszystkim kontynuujemy nasze zamierzenia chodzenia.
No i zaczynamy dzisiaj nową zupełnie serię, nazwijmy to Koroną Gór Wielkopolskich w wydaniu Gór na Nizinach.
A idziemy dzisiaj po szlaku.
Żółtym.
Mhm.
Fragmentarycznie po żółtym, ale będziemy z niego schodzić, bo to ostatnie wieże, ostatni punkt widokowy, ten trzeci wierzchołek jest już poza szlakiem, wiedzie tam zwykła ścieżka. No a pierwsze dwa są jak najbardziej na żółtym szlaku, plus te tereny wokół tych jeziorek też to jest żółty szlak, ten jego najfajniejszy fragment.
Kiedy ostatnim razem tutaj szliśmy, to pamiętam, że rozmawialiśmy o możliwości znalezienia jakiegoś meteoru. Meteorytu?
Mam zawsze z tym problem. Meteoryt to ten, który spadnie, meteoryt to ten, który leci.
Mhm.
Chyba.
To chcieliśmy znaleźć meteoryt i zbić się na tę fortunę.
Oczywiście nam się to nie udało.
No i mamy to najważniejsze jeziorko. Tam w zieleni daleko, głęboko. Nie schodzimy dalej, bo są barierki. Oglądamy je z daleka. Wędrujemy taką ścieżką. Fajna, wygodna, szeroka. Taka jest na całym żółtym szlaku.
To miejsce jest magiczne.
Dlaczego?
Zobacz. No bo to jezioro jest ukryte i tak naprawdę trzeba mocno szukać wzrokiem, żeby je zobaczyć.
No bo liście zasłaniają, natomiast w zimie jest bardziej widoczny. Dzięcioł nas pozdrowił. Odpowiemy?
A jak?
Nie wiem. Jak można odpowiedzieć dzięciołowi?
No bo on stuka w drzewo.
To nie będziemy odpowiadać. Tu już bardziej widoczne z tej strony. Nie?
Ale nadal magicznie tu wygląda.
Nadal magicznie, ale już akwen widać wyraźnie. Te zasadnicze górki, czyli ten trójząb Góry Moraskiej dopiero przed nami. Tu też teren się lekko podnosi do samej leśniczówki.
Wiesz, co jest fajne w rezerwacie? Że jak coś spadło, to tak leży.
Przewróciło się, niech leży.
No i to
No i przewróciło się, nie było tego ostatnio tutaj.
mamy przeszkodę.
Tak, tajemnicza zielona albo niebieska, zobaczymy zaraz. Zielona chyba. Zielona kropka. Co to jest za szlak? Ty nie wiesz, ja nie wiem, ale może ktoś wie z naszych internautów, widzów. Żółty szlak wiemy, zobaczcie, jest ładnie oznaczone, ale za chińskiego boga nie wiemy, co to jest to zielone. To jest jakiś lokalny tutejszy niewielki szlak. Pierwszy znaczący moment to jest właśnie ta leśniczówka, jest tutaj mapa. Można chwilę przystanąć i zorientować się, gdzie jesteśmy. Jest wyraźna mapa rezerwatu Morasko, tutaj ulica Meteorytowa. Idziemy fragmentem, jest ta zielona tajemnicza kropa, której nie wiemy, co oznacza, i jest żółty szlak, którym idziemy dzisiaj.
Dochodzimy do szosy, musimy tutaj ostrożnie przekroczyć jezdnię. Jest tu spory ruch samochodowy, jak będziecie tutaj w okolicy, to uważajcie. Tam Suchy Las, tam wieś Morasko i Poznań. Żółty szlak wiedzie dalej.
Ta trasa jest bardzo dobrze oznakowana.
Zapasami. Co? Gdzie ty jesteś?
Trasa jest bardzo dobrze oznakowana.
Tu jesteś. Tak, zwłaszcza tutaj. Żółty szlak ma 10 km, a ten fragment w rezerwacie Morasko jest naprawdę świetnie oznaczony. Jest to creme de la creme tego szlaku. Tam też jest fajnie. Nie, idzie się przez pola, są pagórki, ale tutaj jest rezerwat. Tutaj są te główne, największe atrakcje. Dawne meteoryty, miejsce upadku meteorytu kilka tysięcy lat temu. Szlak wijący się bardzo ładnie w tym lesie. No i przede wszystkim to, czego szukamy najbardziej, czyli góra. W tym przypadku zaliczamy ją zdecydowanie do korony Wielkopolski tak naprawdę. Jaka będzie ta korona na koniec? Zobaczymy. Zobaczcie, jak mocno podnosi się tutaj ta górka. Wyraźnie.
Jest jak w Sudetach.
No oczywiście, że tak. Mamy Sudety nie jadąc w nie. Po prawej stronie gdzieś tam w lesie, tam daleko, daleko jest ten najwyższy punkt. A tutaj jest ta młodsza siostra, niższa pewnie może o z 10 metrów, może 8 od tej najwyższej, więc może jest tutaj 140 kilka metrów, ale wyraźne pierwsze wzniesienie. Mamy je właśnie tutaj, tam niżej, tam niżej, tam niżej, a tutaj jesteśmy na kulminacji. No i zaczynamy schodzić w dół już tutaj, zostawiając za sobą, zobaczcie, ścieżka nawet na filmie, na kamerze widać, że mocno schodzi do przełączki. Czyli mamy pierwszą zaliczoną. Pierwsza zaliczona. Zostały jeszcze dwie.
Na tym etapie ja już bym zrezygnowała.
Tego się obawiałem. Musimy powalczyć. Tam w dół byśmy dotarli zawijasami do ostatniego dzisiaj punktu widokowego, ale my idziemy w prawo. My idziemy w prawo pod najwyższe dzisiaj wzniesienie, największe podejście, niemalże pionowe. Nigdy nie udało mi się, podobnie jak na Dziewiczej Górze jest taka ścianka, pod którą nie udało mi się podjechać nigdy rowerem, bo rowerem też tu bywałem. Zobaczcie, jak mocno, jak strome jest to podejście tutaj, no i piaszczyste, co dodatkowo utrudnia wędrówkę. Stamtąd przyszliśmy, też już widać, że jest to miejsce w dole, miejsce skrzyżowania szlaku, a tutaj podchodzimy.
Mówię wam, nie jest łatwo.
Nie jest łatwo, 154 metry, to nie w kij dmuchał, to jest jak na Wielkopolskę naprawdę, naprawdę dużo.
No to rzućmy okiem na tył. Widać też po cieniach, że jest mocno w dół. 150 metrów, no już chyba mamy.
Chciałbyś mnie popchać?
Nie. Jeszcze tylko 4 w pionie. Aż tak źle? Na szczycie jest niewielka polana, a na prawo od niej jest wyjście na sam wierzchołek. To jest ta polanka niewielka. Tutaj czasem zostawiałem rower. No i sama kulminacja, jest tutaj tablica, ale taka nie odnosząca się do żadnego szczytu, do nazwy, tylko do lasu. A oznaczenie wierzchołka jest tutaj. No, jesteśmy na dachu Wielkopolski, jakby nie patrzeć.
Szukałam cały czas meteorytu, ale nie znalazłam. Za to znalazłam piękny krzemień.
Mhm. Super. A mamy dwa, idziemy na trzeci, nie najwyższy, ale za to na ten najbardziej atrakcyjny. A ty idziesz gdzieś indziej, bo ja idę tam. Ja idę tu.
Jest wszystko jedno, w którą stronę.
Można by też iść tutaj do pętli na osiedlu Sobieskiego, ale my pójdziemy ciekawszą drogą. Tutaj w prawo. W ogóle jest dużo ścieżek na Górze Moraskiej. Naprawdę można powędrować różnymi rozmaitymi wariantami. A w ogóle to schodzimy teraz na dłuższy moment z żółtego szlaku i będziemy wędrować leśnymi duktami. Żółty szlak przechodzi tam przez kulminację, przez wierzchołek 154 metry. Natomiast my pójdziemy teraz już zwykłą żółtą, inaczej. My pójdziemy teraz już zwykłą ścieżką. To drzewo leży tutaj od lat. Można poznać tę odnogę właśnie po tym drzewie leżącym. Idziemy sobie teraz w kierunku punktu widokowego. Powinniśmy za jakieś 10 minut, może troszkę mniej być. Musimy troszkę też wysokości tutaj stracić, zejść z tych 154 metrów. Znów podchodzimy. Schodziliśmy 20 metrów w pionie i znów mamy podejście pod wzgórze widokowe. To będzie już trzeci ząbek dzisiaj.
Jacek, a gdzie są te meteoryty? Dlaczego się tak nazywają?
Na pewno część tych meteorytów jest w ziemi, to głęboko dosyć. A niektóre były odkryte jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. Było kilka dużych znalezisk tutaj w pobliżu, w okolicy. O, zobaczcie, jaka fajna górka. To jest jedno z tych nienazwanych zboczy Góry Moraskiej. I tu jest to rozgałęzienie. W lewo byśmy się cofnęli do parkingu, a my idziemy w prawo na widokówkę.
Cały czas czuję, że podchodzimy do góry.
No tak, dzisiaj w pionie będzie pewnie około 100 metrów, bo góra, dół, góra, dół, góra, dół. Taka jest Góra Moraska. W porównaniu ze ścieżkami, którymi szliśmy, to ta jest prawdziwą autostradą. Tam za tobą byśmy doszli do parkingu, gdzie czeka nasz samochód, a tu idziemy już na ostatni dzisiejszy ząbek. Za chwilę mocne podejście, dojdziemy do asfaltówki i tam jeden zakręt i już będziemy w punkcie widokowym.
Daleko jeszcze.
Dosyć tak. Całe 400 metrów, myślę. Koronę Gór Wielkopolski zaczynamy od Góry Moraskiej, ale możecie zacząć od każdej innej, dowolnie sobie wybierać, jakie szczyty zaliczycie do tejże korony. Nasza będzie taka, jaka będzie. Zaczynamy od Moraskiej Góry, na pewno będzie tam Gontyniec, na pewno będzie tam Dziewicza Góra, na pewno będzie Kobyla Góra. Co jeszcze? No Góra Świętej Jadwigi pod Lesznem, gdzie pojedziemy po raz drugi, byliśmy tam tylko raz. Także to będzie nasza korona i jeszcze parę pewnie dorzucimy. Tych najważniejszych. Dla nas korona to jest creme de la creme. To nie są byle jakie górki. Myślę, że w tej koronie w tym roku będzie około 8, może 10 wierzchołków wielkopolskich i to będzie nasza korona. I zachęcamy każdego do budowania swojej korony.
A ja cieszę się najbardziej, ponieważ znowu schodzimy w dół.
Ale jeszcze będzie pod górę.
Jacek, daleko jeszcze.
200 metrów. Ja osobiście też pomyliłem się kiedyś, myślałem, że ten widokowy jest najwyższy, ale potem trochę poczytałem i okazało się oczywiście, że w lesie jest szczyt ten najwyższy, a ten z widokiem no jest najbardziej sympatyczny, bo jest oczywiście widok. Przyszliśmy stamtąd, idziemy tu. Tam już przebłyskują osiedla na północy Poznania. Niestety mocno tu zarosło i ten widok jest troszeczkę ograniczony, ale my wyjdziemy tam na końcu. Tam daleko, daleko w oddali widać stadion w Poznaniu. Oko kamery tego nie dostrzega. Zdobyliśmy trzeci wierzchołek Góry Moraskiej, trzeci, ostatni. Dalej będziemy schodzić już do parkingu. Nie będziemy już tej drogi pokazywać, bo będziemy częściowo wracać po własnych śladach. Ale z Góry Moraskiej, z punktu widokowego, z Żegnamy się, widzimy się za tydzień, jak zawsze w piątek po godzinie 16. Dzisiaj zaczęliśmy cykl korony, naszej korony Gór Wielkopolskich.